Witam serdecznie na kolejnej wycieczce krajoznawczej, wycieczce rowerowej. Tym razem udałem się ponownie w okolice Supraśla. Zresztą jak zapowiadałem na ostatniej wycieczce, będę zwiedzał tym razem zachodnią część Puszczy Knyszyńskiej. Dzisiaj jest ze mną siostra, młodsza siostra Diana. O, <laughs> tutaj jest moja siostra, debiutantka na wycieczkach. Także będzie miała okazję dzisiaj pojeździć głównie po lesie, bo trasa, opracowana przeze mnie trasa po zachodnich tutaj tych rubieżach Puszczy Knyszyńskiej wyniesie ponad 40 km. Tak jak mówię, głównie tereny leśne, trochę też takich polnych dróg. Zajedziemy do wsi BiałostockaCzarna bodajże, o ile nie pomyliłem nazwy. Także tutaj tych atrakcji podejrzewam aż tak dużo dzisiaj nie będzie. Może te 6 atrakcji uzbieramy. Zobaczymy. Tutaj no, atrakcja numer 1. Dojechaliśmy z Dianą tutaj do rezerwatu przyrody Jałówka. Rezerwat typowo taki leśny, utworzony w 1990 roku na terenie Puszczy Knyszyńskiej, na terenie Parku Krajobrazowego Puszczy Knyszyńskiej. No tutaj nie będziemy się zagłębiać, zresztą jak widać tutaj jest też, być może prowadzi dalej tutaj jakaś droga rowerowa, ale no, z rowerami trudno było przez te ostępy się przedostać. Rezerwat, który ma na celu ochronę tutaj tych siedlisk leśnych, obszar 200, prawie 280 hektarów. No, podążamy dalej z Dianą tutaj tym zielonym szlakiem rowerowym w kierunku Czarnej Białostockiej. No muszę powiedzieć, że na razie droga jest wyśmienita, jeżeli chodzi o rowery. Droga, jak widać, szeroka, utwardzona. No teraz mieliśmy etap z górki, także tutaj no czysta, czysta rowerowa przyjemność. Dłuższy czas już nie pedałujemy, zjeżdżamy z górki. Bardzo przyjemnie. No jak widać teren Dosyć taki troszkę urozmaicony, ale już dłuższy czas głównie drzewa głównie iglaste, tu świerki jak widzimy. O i dojeżdżamy do jakiejś większej drogi. I zaraz zobaczę na mapie, gdzie będziemy skręcać. Przypomnę, zielonym szlakiem rowerowym jedziemy, tu zresztą na drzewie widać, nie wiem czy akurat na ujęciu, ale dalej podążamy w kierunku wsi Czarna Białostocka. O, tutaj mamy teraz, dojechaliśmy z Dianą do atrakcji numer 2, jest to rezerwat przyrody Budzisk. Tu próbowałem znaleźć w internecie krótką informację o tym rezerwacie, ale niestety na razie tutaj nie mamy sieci, nie mamy dostępu do sieci, więc tutaj nic nie sprawdzę. Z tego, co wyczytałem na tablicy tutaj informacyjnej, jest to rezerwat przyrody o charakterze, który chroni tereny torfowiskowe i grądy, także można rzeczywiście spodziewać się terenów takich dosyć wilgotnych, wodnych. No i tutaj właśnie dojechaliśmy do takiego miejsca. Nie wiem, czy to ujęcie pokazuje, ale rzeczywiście teren zalany, dużo drzew wysuszonych. Pokażę jeszcze na drugą stronę drogi. Tu też i tatarak, i jak widać teren zalany, także pokryty taką rzęsą. Rezerwat przyrody Budzisk, przypomnę. Później może jeszcze jak będę miał dostęp do sieci, to może coś, parę słów. A powiem, zresztą można sobie też później sprawdzić w razie czego w internecie. A tutaj jak widać na tej tablicy opuszczamy, akurat przyjechaliśmy tą drogą, którą tu widzę na ujęciu, opuszczamy rezerwat Budzisk. Dodam, że rezerwat jest to stary rezerwat, dosyć stary rezerwat, bo powstał w 1970 roku. On był powiększany jeszcze w latach 80. Powierzchnię posiada ten rezerwat 330 hektarów, z czego, jak wyczytałem w internecie, bo już tutaj zasięg jest, 18 bądź 19 hektarów podlega takiej ochronie ścisłej, to jest zapewne zakaz wejścia i chroni też takie najcenniejsze tutaj te zbiorowiska roślinne. Także opuszczamy ten rezerwat. Tutaj droga już, szlak zielony rowerowy połączył się z niebieskim, droga również wygodna, szeroka, także tutaj mamy i podejrzewam, że taka droga będzie także prowadziła już do miejscowości Czarna Białostocka. Oto witamy na zbiorniku Czapielówka w miejscowości Czarna Białostocka. No, nazwijmy to atrakcją numer 3 dzisiejszej wycieczki. Zbiornik, zalew. Jest to sztuczny zbiornik, tutaj utworzony na takim terenie, takiej dużej jakby polany leśnej, umiejscowione pośród lasów. No, doskonałe miejsce wypoczynku tutaj dla mieszkańców tej miejscowości oraz tutaj pobliskich miejscowości. Tutaj przeszliśmy sobie, tam po środku widać molo, które dzieli ten zalew, tak jakby dzieli go na pół. Można sobie z jednego brzegu przejść na drugi, co zresztą jest doskonałym pomysłem, bo rzeczywiście nie trzeba obchodzić dookoła. Tutaj po lewej stronie znajduje się plaża. My tutaj z Dianą akurat sobie tam mieliśmy okazję tutaj zrobić krótką przerwę i teraz wracamy na szlak. Przypomnę, szlak zielony rowerowy i tym szlakiem będziemy się poruszać w kierunku powoli, w kierunku miejscowości Supraśl. A tu widzimy rurkę, w którą płynie woda źródlana. Źródło nazwane zostało źródłem Romana. Znajduje się tutaj tuż przy tamie, w którą wypływa woda z tego zalewu Czapielówka. Tu przed chwilą pani nabrała sobie wody. Mówi, że służy jej do podlewania kwiatów. Podobno można ją śmiało pić. Woda źródlana. No jest smaczna woda, rzeczywiście. Smaczna woda. Jakiś kubeczek jeszcze to ludzie sobie używają do picia. Źródło Romana. Odkryte przez jakiegoś pana o imieniu Roman. Pan był robotnikiem, gdzieś tutaj odkrył i wyprowadził takie tutaj rurkę, wyprowadził rurkę prawdopodobnie i tam teraz ludzie mogą sobie korzystać. <laughs> Podążamy dalej trasą rowerową, zielonym szlakiem rowerowym. Tutaj minęliśmy wieś o nazwie Czarna Wieś Kościelna. Tutaj znajduje się też taki no prawie ponad w sumie stuletni kościół murowany. Minęliśmy, także teraz najbliższa taka większa wieś to będzie wieś Kopisk. Tutaj, jak pokażę, zielony szlak rowerowy akurat prowadzi nas teraz. Wjechaliśmy właśnie z miejscowości wiejskiej tutaj w teren leśny.
Także dalej tutaj droga wygodna dla rowerów. Jest przyjemnie, no trochę się odda, już tutaj czujemy zmęczenie z Dianą. Przed nami jeszcze myślę, że około 30, niecałe 25 km do Supraśla. Także nie śpieszymy się, chcemy do wieczora dojechać.
Now the morning is the afternoon.
Podążamy dalej.
We lay awake in bed.
A wygląda na to, że dzisiaj atrakcje będą głównie atrakcje przyrodnicze. No tu stoimy akurat na granicy kolejnego rezerwatu przyrody, rezerwat przyrody Krzemianka. Rezerwat utworzony w 1987 roku, też dosyć starszy rezerwat, którego celem jest tutaj ochrona tych siedlisk takich leśnych, typowych dla Puszczy Knyszyńskiej. Tu jest także do zadań tego rezerwatu należy ochrona źródlisk. Tutaj też i mamy tutaj też różnego rodzaju łęgi. No nie będę wchodził, bo rzeczywiście z rowerami jest to trudno. Jak widać, niezły gąszcz panuje. Tam, jak widziałem w internecie, jest także kładka drewniana, którą gdzieś można chyba można zwiedzić, którą można się przejść. No zobaczymy, może dojedziemy. No tutaj wyjechaliśmy z miejscowości Kopisk. No chcąc podążać dalej już tu w kierunku Supraśla, kierując się w kierunku Supraśla, musieliśmy znaleźć szlak, ten wspomniany wcześniej, już wielokrotnie wspominany wcześniej szlak zielony rowerowy. No i tutaj za miejscowością Kopisk mieliśmy dylemat z Dianą, bo no nie mogliśmy go znaleźć. Wracaliśmy ze dwa razy, ale tutaj sprawdziliśmy mapę i w końcu udało nam się wyjechać. <laughs> Otóż wygląda to tak, tu jakiś ślad na drzewie, stare oznaczenie szlaku. No ale niestety droga nam się ta przyjemna, szutrowa droga skończyła i przed nami będzie taka droga. No mam nadzieję, że się niedługo skończy, może będzie później jakaś piaszczysta, ale no niestety mamy jeszcze ze 2,5 km taki odcinek przejechać. Także no tutaj humory no dopisują, ale jak to będzie, czy się nie będziemy wracać za jakiś czas, trudno powiedzieć. Na razie droga wygląda tak, no da się jechać, trochę zarośnięta jest. Także no podążamy sobie dalej. No mam nadzieję, że ona się w końcu jakoś poprawi, no ale rzeczywiście jak widać nie najlepszej jakości. No ale rowery mamy terenowe, także śmiało na razie jedziemy do przodu.
No, opuściliśmy już to lasy Puszczy Knyszyńskiej. No tutaj akurat, a właściwie te szlaki rowerowe Puszczy Knyszyńskiej. Teraz jesteśmy na drodze, tutaj pokażę, do prowadzącej z Białegostoku do Supraśla. Zjeżdżamy do Supraśla. Tu mamy jeszcze ze 3 kilometry. No dodam, że powinniśmy w tym Supraślu być już znacznie wcześniej, tylko posłuchałem jednego rowerzysty, i który nas skierował na drogę okrężną przez Białystok, ale to nic. Kończymy. W sumie kończę już tą cykl wycieczek po Puszczy Knyszyńskiej. Teraz już następne wycieczki kierował się będę w stronę tutaj bardziej Augustowa, zwiedzał dalej, penetrował województwo podlaskie. Także to tyle na dzisiaj i zapraszam na następne wycieczki.